Okay.
Ciekawe, co będzie pod waszymi kloszami. Mia ma corn dogi, super. A co będzie miała Jane? Ojej, to psia kość. <laughs> Jane, nie wiedziałam, że w głębi serca jesteś psem. Zacznijmy od Mii. Chętnie. Zaraz spróbuję tego corn doga z czekoladą. Mmm, wygląda tak pysznie. Ale fajnie ciągnie się ser. Rewelacja. Zjadłam już jednego corn doga. Czas na jeszcze dwa. Zaraz i was zjem. Ale to jest dobre. Okazuje się, że ser i czekolada naprawdę dobrze do siebie pasują. Nawet się tego nie spodziewałam. Mm, palce lizać. Jane, możesz kontynuować. Wcale nie mam na to ochoty. Ta psia kość wygląda tak niesmacznie. Myślę, że nawet czekolada jej nie pomoże, ale i tak warto spróbować. Wystarczy. Mmm, jest taka twarda. W ogóle nie mogę tego przegryźć.
Bingo.
No tak, Molly, chodź tutaj. Podoba ci się kosteczka? Możesz ją zjeść. Smacznego. Czekamy na więcej smakołyków. Niech tym razem Jane otworzy jako pierwsza. Co tam masz? To paluszki Poki są takie kolorowe. Mia, otwórz swój klosz. Nie możemy się doczekać, żeby zobaczyć, co masz.
Oh.
Seler naciowy.
Okay.
Zacznę pierwsza. Mam tu takiego pysznego paluszka. Widziałaś, jak ja potrafię? A ty tak nie możesz. Wezmę jeszcze. Wszystkie paluszki mają różne kolory. To jest ekstra. Chcę je zjeść wszystkie. Mia, przestań się ślinić. Psujesz mi apetyt. Mam pomysł, spróbuję paluszka. Nie podzielę się. Dla mnie samej jest mało. Chcę zjeść je wszystkie sama. Czas zanurzyć wszyściutkie paluszki w czekoladzie. Wow, jest ich tak dużo! Tak pięknie wyglądają z czekoladą. Pyszne. Mmm. Ale to jest dobre. Mia, możesz kontynuować. Najadłam się. No dobra, ten seler wygląda okropnie, jest taki duży. Jak mam go zanurzyć w czekoladzie? Okej, zacznę od liścia. Nawet w czekoladzie wygląda okropnie. Fuj, i smakuje też okropnie.
Oh my god.
Okej, będę musiała zanurzyć cały seler w czekoladzie naraz, żeby zjeść go jak najszybciej.
Fine.
Muszę zebrać wszystkie siły i zaczynam jeść. Fu, czuję się jak krowa jedząca trawę na łące. Szkoda, że nie mam czekolady albo ciastek. Jeszcze tylko jeden kęs. Och, gotowe. O nie! Czuję się słabo. Brawo, Mia. Co teraz macie? Otwierajcie klosze. Wow, to McDonald's, super! A co ma Mia?
Come on!
Fuj, czosnek, to obrzydliwe. Zacznijmy od Jane. Na pewno ma coś pysznego. Zaraz wam pokażę, co jest w moim Happy Meal. Tu jest tak dużo smakołyków. Jest tu piękny, soczysty burger. Pachnie wspaniale. Mmm. Są nawet frytki. Prawdziwa uczta. Ja też chcę. Tu jest coś jeszcze. Lody! Ale czad! Wszystko wygląda tak apetycznie. Muszę szybko spróbować burgera.
What?
Ej, o co chodzi?
Oh.
Dobra, dobra, zanurzę go w czekoladzie. Mam nadzieję, że burger nawet w czekoladzie będzie dobry. Zaraz się przekonamy. O jacie, jest pyszny! Smakuje mi! A teraz czas na frytki. Nie sądzę, żeby czekolada je zepsuła. Spróbujmy. Am, ale dobre. Mogę jedną frytkę? Tylko jedną. Hurra! Dzięki, Jane. Bardzo chciałam spróbować frytek w czekoladzie. Oj, jacie, ale dobre. Mam pomysł. Nie będę maczać po jednej frytce. Podstawię całe opakowanie, żeby polać całą porcję naraz. Wygląda niesamowicie. To jest takie dobre. Dlaczego w maku nie podają frytek oblanych czekoladą? Trzeba im powiedzieć, że to jest pyszne. Tak, tak, już rozumiem. Wystarczy tych przechwałek. Czekaj, mam jeszcze lody. Będą rewelacyjnie smakować z czekoladą. Spróbuję. Fantastyczne. To jest takie dobre. Zjedzenie rożka lodów na koniec było najlepszą decyzją. Mia, twoja kolej. Czosnek? Zapomniałam o nim. Ale ja nie chcę. Dobra, dobra, będę musiała spróbować go z czekoladą.
Oh my god. Fuj, smakuje okropnie. Zdecydowanie potrzeba tu więcej czekolady. Ciężko mi nawet na to patrzeć. To było takie obrzydliwe, ale dałam radę. Jestem z siebie zadowolona. Ale mój brzuch wcale nie jest zadowolony z tego posiłku. Ups, przepraszam, Jane. Czy aż tak brzydko pachnie? Nie możemy się doczekać, żeby sprawdzić, co jest teraz pod waszymi kloszami, Jane. O wow, pierścienie z lizakami, ale super! Pospiesz się i załóż je na wszystkie palce i zanurz w czekoladzie. Pasują mi te pierścionki, Mia, co myślisz? Piękne! Trzeba je szybko zanurzyć w czekoladzie. Ekstra! Lizaki w czekoladzie będą bardzo pyszne, jestem tego pewna. Mmm, miałam rację. Obliżę każdy osobno. To będzie jeszcze smaczniejsze. Sprawdźmy, co ja mam. Cheetosy, tylko że ostre. Uwielbiam Cheetosy, ale nie te ostre. Muszę spróbować jednego Cheetosa, żeby ocenić jego ostrość w dziesięciopunktowej skali. Mmm, wcale nie są takie pikantne. Myślę, że powinnam spróbować kilku naraz. Nadzieję je na patyczek i zanurzę wszystko w czekoladzie. O tak. Te Cheetosy wyglądają tak apetycznie w czekoladzie. Mmm. Rewelka. Muszę zjeść je wszystkie. Ale dobre. Ojej, nadchodzi ostrość. Jane, to jednak jest bardzo ostre. Nie mogę powstrzymać ognia. Uważaj. Mia, wystarczy. O nie, jestem cała w sadzy. O kurczę, wciąż się palę. Muszę to wszystko popić czekoladą. Och, to działa. Jeszcze troszkę się napiję. Och, czy to naprawdę koniec? Ale przynajmniej nie jest mi już tak gorąco. Kto teraz otworzy klosz? W tym samym czasie. Wow, ktoś ma piękne arbuzy na talerzu. Mia, jesteś niesamowitą szczęściarą. A co ma Jane? O kurczę, galaretka brokułowa. Ochyda. Zacznijmy od Jane. Okej, zaraz ocenię jej smak bez czekolady. Paskudztwo. Hmm, weźmy mały kawałek łyżeczką. Fu, nawet galaretka jest okropna. Mam nadzieję, że galaretka z czekoladą będzie mniej paskudna. Dam więcej czekolady. Spróbuję. Fuj, obrzydliwe. Ale z czekoladą jest znośne. Dobra, muszę szybko zjeść tę galaretkę o smaku brokułów, żeby o niej zapomnieć.
Ach, z czekoladą jest w miarę. Dam radę. Zostało tylko trochę. I jeszcze kilka kęsów. Uff, został najgorszy kawałek brokuła. Potrzebuję więcej czekolady. Ble, paskudztwo. Wcale mi nie smakowało. Hurra, w końcu mogę spróbować arbuza z czekoladą. Zanurzam go w czekoladzie i próbuję. Mmm, pyszności. Chcę więcej i więcej. Potrzebuję więcej czekolady. Prawdziwa uczta. Wskakujcie moje arbuziki do czekolady. Mmm, rewelacja. Ojej, nie pomyślałam o pestkach. Będę musiała je wypluć. Mia, nie we mnie! Zatrzymaj swój ostrzał z pestek. Już? Mogę wracać? Ta twarz na talerzu z pestkami wygląda jak ja. <laughs> Otwórzcie klosze. Co macie tym razem? O, pod tym kloszem są pyszne płatki. A co ma Jane? O nie, surowe jajka, straszne. Hurra, mam szczęście! Zaraz spróbuję płatków. Zanurzam i próbuję. Ale dobre. Mam pomysł. To przecież płatki. Nie mam mleka, ale mam czekoladę. Będę jadła płatki z czekoladą. To powinno być pyszne.
Wow. Yes!
O rany, prawdziwa uczta. Jane, musisz kiedyś tego spróbować. Mmm, jestem gotowa wylizać salaterkę. A ja mam surowe jajka. Jak mam je jeść z czekoladą? Jeśli zliżę czekoladę z jajka, będzie pyszne. Ale co się stanie, jeśli ugryzę? Zaraz się przekonamy. Fuj, ochyda! Surowe jajka smakują okropnie. W ogóle mi się to nie podoba. Ale wpadłam na świetny pomysł. Mia, pożycz mi salaterkę. Dzięki. Zaraz rozbiję do niej wszystkie jajka i podstawię pod czekoladę. Napełnię miskę czekoladą aż po same brzegi.
Wszystko wymieszam trzepaczką. No idealnie. Spróbujmy. Wow, to jest pyszne. Jestem gotowa wypić to w całości. Mia, to jest takie dobre. Dlaczego nie jadłam tego wcześniej? Jane, masz takie piękne wąsy. <laughs> Przed nami finał. Szybko otwierajcie klosze. Wow, Mia ma popyt, ale super. Musisz go wypróbować. Czy to żelki? Ekstra! Pierwszy raz będę jadła coś takiego. Najpierw to poliżę, ale chcę zobaczyć, co ma Jane. Fu, to kurze łapki. Jane, jestem gotowa zacząć. Spróbuję tego żelkowego popytu. Będzie niewiarygodnie dobry z czekoladą. Zanurzamy i próbujemy. Wow, to jest pyszne! Fantastyczne! Został ostatni kawałek. Mmm, to jest rewelacja. Teraz twoja kolej. Naprawdę już? No to zaczynam. Te kurze łapki wyglądają strasznie. Mam nadzieję, że czekolada sprawi, że będą bardziej atrakcyjne. Potrzebuję więcej czekolady. Fuj, to obrzydliwe. Ta łapa ma takie długie pazury. Fu, mimo że tego nie jem, to brzydzę się nawet na to patrzeć. Wow, Jane, brawo! Zjesz resztę nóżek i to wszystko. Zanurz je w czekoladzie. Fu, te łapy kiedyś chodziły po ziemi, biegały i składały jajka. Zostało tylko trochę. Kilka kęsów. O, już nie mogę. Fuj, to obrzydliwe. Żyję, wszystko w porządku. Musimy znaleźć klucz, żeby się stąd wydostać. Strasznie tu. Oj, co to za sejfy? Są na nich kłódki. Tu jest wszystko pozamykane. Patrz, na tym pudełku jest narysowany klucz. Zobaczmy, co jest w środku. Świetny pomysł. Zamierzam zaraz wyjąć klucz. Coś tam się rusza. I nie są to cukierki. Znalazłam klucz. To straszne, to była miska z robalami. Dobra, przynajmniej mam klucz. Sprawdźmy, co jest w sejfie. Tajemnica jest taka intrygująca. O matko! Kto śmie mi przeszkadzać? Ben, w sejfie jest krzycząca głowa. Zaraz się nią zajmę. Zamknij drzwi! O matko Mija, obroń mnie! A nie mówiłam? Spójrz, jest nowe pudełko. Teraz ty sprawdź, co jest w środku.
Boję się i jednocześnie jestem ciekawy. Oj! Nie zjadajcie mnie, proszę! Przepraszam, panie wężu, nie chcę ci przeszkadzać. Może tutaj leży klucz. Brr, co za ohyda! To straszne! Hurra, mam klucz! Zaraz otworzymy sejf. Mam przeczucie, że będzie tam klucz do tego pomieszczenia. O nie! <laughs> No i jak ci się podoba taki klucz, Dan? Podoba ci się? Wybrałeś sejf z psikusem. Lepiej zajrzyj do skrzynki, znowu pojawiła się nowa. No to zaraz się dowiem, co jest w środku. Fuj, jest tu coś niezrozumiałego, coś oślizgłego. O mamo, mam nadzieję, że to nie smarki. Błagam, tylko nie smarki. O, znalazłam klucz. Oto on. Fuj, to obrzydliwe, to naprawdę były smarki.
Okay.
Dobra, zapomnijmy o tym, otwieram sejf. A kuku, kto tam jest? A, rany! Atakują mnie nietoperze! Patrz, nowe pudełko. Muszę znaleźć klucz. Czy tu jest coś żywego i oślizgłego? Nie wiem, co to jest, ale nie czuję się z tym dobrze. W dotyku jak mózg. Ale myślę, że to tylko moja wyobraźnia. O, jest klucz! Dojdź do siebie, a ja w tym czasie otworzę sejf. Ciekawe, co jest w środku. Ale słodko, mały wózek. I co za kruszynka tam leży? O mamo! To szkielet! Wywal to szybko! Skrzynka znowu się zmieniła. Za niedługo stąd wyjdziemy. Moja kolej. Co tam jest? Coś miękkiego i kwadratowego. Myślę, że klucz jest w środku. Będę musiała rozerwać tę galaretkę. O jeny, jak ciężko to zrobić. Aj! Ale jestem silna i dam radę. Hurra, udało się. Jeszcze troszkę. Mamy klucz! Moje ręce są teraz takie śliskie. Co jest w sejfie? Dan! Pomocy! To coś mnie wciąga! Nie pozwolę na to! Już po wszystkim, uspokój się. Uratowałem cię. Nie no, nie chcę sprawdzać pudła. Dobra. Moja kolej. O nie! Boję się gryzoni! Panie szczurze, ja chcę tylko klucz. Proszę, nie gryź mnie. Chyba znalazłem kluczyk. O nie! To jest to, czego się najbardziej boję, szczury! Muszę jak najszybciej znaleźć klucz. Oto on, hurra!
Okay.
Dobra.
All right, all right, all right.
Otwieram.
Yes.
A, Mia! Co to za płyn? To nie było miłe. To ma czerwony kolor! To jest krew! Słabo mi. Mia, obudź się! No dalej, weź się w garść. Teraz ty wyciągasz klucz. Dobrze, nie ma problemu. W środku na pewno nie powinno być niczego paskudnego. Mam nadzieję. Coś okrągłego i sprężystego. Czuję się, jakbym otwierała czyjąś głowę. Miękko. Hmm. Nawet mi się podoba. O, jest i kluczyk. Trzeba szybko otworzyć sejf. I co tu jest? Jakiś przycisk. Den, może go naciśniesz? Yy, lepiej ty. No dobra, naciskam. Co ma się stać? O rany, Den, co to jest? Oblewają mnie jakimś płynem. Mam nadzieję, że to czekolada. Wystarczy! O, Den, jest nowe pudło. Otwieraj. Tak się cieszę. Dobra, zaraz się dowiemy, co jest w środku. Coś tu się rusza. Ale gdzie jest klucz? Gdzieś blisko. O, znalazłem go! Ale co było w środku? O nie! Jedyną rzeczą, której boję się bardziej niż szczurów, są gigantyczne karaluchy! Jest wielkości mojego palca. Muszę o tym zapomnieć, otwieram sejf. Ojej, Mia! Próbuję się nie ruszać, ale mam na sobie wielkiego włochatego pająka! Zdejmij go! Den, to super wielki pająk! To koniec, on mnie zje! Muszę spisać testament. Chyba dałem radę się go pozbyć. To było straszne. Sprawdzaj nowe pudło. Znowu? Dobra. Fuj, coś oślizgłego. Dlaczego ciągle dostaję paskudne rzeczy? Dobra, skupmy się na kluczu. W dotyku jak jakieś błoto. Ochyda. Nie ma zapachu, to dobrze. O, znalazłam klucz. To nie to, o czym myślałam, to czekolada. Całkiem smaczna. Przynajmniej coś miłego. Trzeba otworzyć sejf. Tam na pewno jest klucz. W środku musi być coś fajnego. A nie mówiłam? W środku jest dynia. Nic nam nie zrobi. A co jest w środku? Mia, w środku jest klucz. To na pewno klucz od kraty. Musimy się stąd wydostać. Hurra, wyjdziemy z tego okropnego miejsca. Mam nadzieję, że zapomnę o tym jak o złym śnie. I co? Klucz pasuje. Hurra, wiejemy stąd!